Witajcie w nowym odcinku ZB-drive dzisiaj. Mamy tryb zombie, gdzie jedna osoba jest zombiakiem W tym przypadku ta osoba. I musi złapać wszystkich, którzy uciekają. A my zamknięci w tym miasteczku. Musimy przetrwać 5 minut, żeby przeżyć. Także wsiadamy do siebie. Zaczynamy, zaczynamy! 5 sekund, 5 sekund! Jedźcie, jedźcie, jedźcie! My jedziemy od razu w drugą stronę. Zobaczmy, kto będzie! Kto będzie! A, z... tam jest! No nie! Ej! Tam jest, uciekamy! Uciekamy w kompletnie drugą stronę! Dobrze, że mamy kółeczka w tym pigeonie, to się chociaż nie wywrócimy. O, wszyscy tutaj uciekają, zawracamy! Screamy, zawracaj, screamy, jedź, jedź, jedź! Zbustujecie screamy! Jedź! Nie! Wjechał we mnie! Szybko, szybko, tędy! Tutaj prosto, prosto, prosto! Mamy dwójkę zarażonych! Kółeczko sobie prawie rozwaliłem! Nie dobra, nie! No ale gdzie ty uciekasz? O, dobra. Przez fury wszystko! Czwórkę zarażonych! Jedź tym białym! Szybko, tędy, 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 dobra! Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Cztery minuty jeszcze trzeba przetrwać! Jak tu przetrwać? Cztery minuty! Dobra, stańmy tutaj, stańmy tutaj i obserwujmy teren cały! Trzy minuty pięćdziesiąt sekund! Tam jest Pigeon! Tam jest... A drzewo! Drzewo, nie! Drzewo! Jest! Jest, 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 jest! jest. Uciekaj! Kupię kółko!

Dobra, teraz uwaga. W lewo! W lewo na maksa! W lewo na maksa! W lewo na maksa! O, o! Udało się! Uda. Poleciał drzewa! Uciekamy, uciekamy! Pięciu z już jest! Trzy minuty drzewa przedroć, to jest niemożliwe! Dobra, w lewo, w lewo, w lewo! Dawaj, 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 w lewo! Szybko, szybko! Gazu, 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 gazu! Gazu, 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 gazu! gazu. Ja widzę, Screamiego Jest! Ale teraz go łapię! A jednak nie! I jedziemy! I w lewo! No nie! Zostaliśmy złapani! Zobaczmy, kto jeszcze żyje! A fioletowy żyje. i to chyba tylko na chwilę. Zostaje zarażony. Ludzie przegrali. Runda druga, przechodzimy od razu do szybszych samochodów! Możemy teraz się chować w tym mieście, bo nawet zombiaki nie będą nas widzieć przez ściany i musimy przetrwać oczywiście 5 minut. Zaczynamy! <laughs> uderzyli się! Zaczynamy, jakie jest szybkie! Jakie to jest ultra szybkie! Jedziemy stąd! Jedziemy, szukamy jakiejś kryjówki, tutaj w lewo pojedziemy. W lewo na jakiś ogród trzeba wjechać. Szybko, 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 tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo. Tylko tu są drzewa! Dawaj, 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 przejeżdżaj przez drzewa, przejeżdżaj, przejeżdżaj. Tak, to. Nie znajdą tak łatwo! O <grym> uh, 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 bliskie spotkanie rad! <grym> Dobra, stajemy tutaj, wyłączamy silnik i nie zostaniemy tak łatwo znalezieni. Pomarańczowy tu jedzie. Na szczęście nie jest sopiakiem. Koło mu odpadło! Szybko, chowaj się, chowa się, biały tutaj jedzie! Nie. <grym> No nie, zobaczmy ile jest zombiaków Dwóch zombiaków, Przyjechał, przyjechał, Nie zauważyli nas To nie no, jak ty mnie trafiłeś Zaraził ciemnozielonego Mam I mamy już Czterech zombiaków, pięciu zombiaków Zostaliśmy tylko my Teraz będą nas szukać Dosłownie wszędzie Zostaliśmy sami, niech on ten silnik Czemu on nie zgasił silnika O, pojechał, pojechał, pojechał Wow. Zderzyliście! <noise> Zderzyli się Ile czasu jeszcze? 3 minuty Jak 3 minuty Co ty robisz pomarańczowy? Zdradził naszą pozycję Jedź, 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 jedź Uciekamy, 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 uciekamy szybko Szybko, pełna moc, pełna moc Dawaj tu w prawo, tu w prawo, tu w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo Skręcaj, skręcaj, gazu, gazu Nie gadaj, że ci uciekł o jest! ma Barty! Bardziej został zarażony, zostaliśmy sami! Zostaliśmy sami, jedziemy w lewo! Tutaj w prawo, w prawo, w prawo! Szybko, szybko, szybko! Co się? Co się dzieje za mną? Nie chcę patrzeć! O jest tutaj! Akurat mi wyjechał. Ha. Dobra, nieważne. Dwie minuty, dwie minuty, dwie minuty! Musimy przetrwać, to jest niemożliwe! To jest praktycznie niemożliwe do zrobienia! Ale postaram się, postaram się, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo! Szybko, szybko, szybko! Musimy ich zgubić, musimy ich zgubić! Tu znowu w lewo, tu znowu w lewo! Ha, ha, skupiłem ich! Skupiłem ich! Tu prosto, tu prosto, tu prosto, okej! Okay. O trzy zombiaki! Jezus Maria! Tu jest! No! Jeździe! No co ty robisz? No! Tu jest kolejny! <laughs> Jedziemy! Jedziemy! Dwie minuty jeszcze! Wow. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, szybko! Szybko, szybko, gazu! Gazo, mijamy kolejnego! Tutaj w prawo, w prawo znowu! Dawaj, dawaj, gazu, gazu! Nie, nie, nie! Poślizg, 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 W lewo! W lewo, hamuj, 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 dobrze! Nie! Rozwalili się wszyscy! Jedziemy, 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 musimy zawrócić, musimy zawrócić. Tu jest w lewo, tu jest w lewo droga, dobra! Nie, nie, szybko, szybko, minuta, minuta dwadzieścia, minuta dwadzieścia W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, jedź, jedź, mam zaą serca W lewo, w lewo, dobrze, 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 udało się Teraz w prawo, teraz w prawo, teraz w prawo, teraz w prawo. Nie, jest, żyję, cofaj, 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 cofaj Jest, prosto, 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 jedź, jedź, jedź No nie, no nie, było tak blisko, tak blisko wygranej 50 sekund zostało Czas na losowanie. Ale cóż, to się nie zmieniło. Kolejny, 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 kolejny. Wyścigówkę dostał, zazdroszczę mu. I kolejny. I czas na nas. Proszę, coś dobrego, proszę, coś dobrego, proszę, coś dobrego, proszę. Coś dobrego. Wow, to się wydaje mega dobre. Wsiadamy i zaczynamy. Zaczynamy! O, przejechali po wyścigówce! No fajnie, że po mnie przejechaliście, nie? Na samym początku. Jedziemy w lewo, w lewo, w lewo. Musimy się ukryć, musimy się ukryć. To jest najważniejsze, żeby znaleźć jakąś dobrą kryjówkę. Za sekundę będzie zombiak, już jest jakiś chyba zombiak! O boże, ABS-ów to nie ma. Chodź, o, o. chodź, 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 chodź. O kurde! W tej chwili właśnie! Dobra, kto jest z kto jest z tutaj nie ma zombieaka. Poczekajmy tutaj na chwilę! Tu jest zombie przed nami chyba! Chodź! Chodź! Siemka! Albo to nie jest zombie? Nie wiem nawet! Ucieknijmy sobie w tą stronę! Tutaj w lewo, tutaj w lewo! O tam jest zombie, tam są dwa zombiaki! Trzy zombiaki! Gazu! Gazu! Tyłem auta! Dobra, schowajmy się, schowajmy się! Gdzie tu można się schować tylko? A czekajcie, tutaj tyłem, tyłem, tutaj wiadę. Tyłem, tutaj, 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 tutaj tyłem. Słyszę zombie! Słyszę! Zo tam jest zombiak! Widzi nas? Widzi nas? Gdzieś tu screaming był Widzi nas! Widzi nas! Widział nas na pewno, zauważył! Uciekamy stąd! Hejka! <grystanie> o, dwójka! Tutaj w lewo, tutaj w lewo, tutaj w lewo! Tu nie ma wyjazdu? Nie! Nie! Zablokował wyjazd! Dobra, nie, dobra, nie wyjadę tak łatwo! Chodźcie tu, no! Chodźcie tutaj, bo jest zablokowany! O, rozbił się, rozbił się! Blokuje mnie cały czas! Nie! Kamień! Nie, nie, nie mogłem ruszyć do przodu Głupie biegi się mega wolno zmieniają Została ostatnia osoba i się gdzieś chowa Musimy go znaleźć Szukamy, szukamy, szukamy Zobaczmy tutaj w prawo Tutaj zobaczmy, ale tutaj raczej też go nie ma Nie ma nikogo No gdzie on się ukrywa? Tam na spawnie jest no on nie, to on zarażony nie jest ten czarno-zielony? Może w krzakach gdzieś? Albo za stacją benzynową, nie ma tu nikogo. No nie możemy go znaleźć wszyscy. O, to jest on, to jest on, to jest on! Czekajcie, bo on wygląda jak jak przecież! To był on cały czas, chyba się nie ukrył po prostu jeździł. Przechodzimy do kolejnej rundy. Tym razem mamy parking pod torem wyścigowym. I, i ten parking jest ogromny. Losujemy pojazdy. Drugi. Aj, co to jest? Mamy kibel! Czwarty! Ale w ogóle to jest jakiś boski kibel. Piąty, ziemniak to jest. Szósty. Aj, I mamy kolejną osobę. Losujemy, proszę, coś do no nie no, tym się nie ukryje nigdzie! Zaczynamy! Zaczynamy, jedziemy! Jedziemy, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Kibel! Kibel! Rozwalił się! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Wypuść mnie! Ej, wjechałeś we mnie! Uciekamy ze złotą toaletą! Juki to jest szybkie w ogóle! W lewo, w lewo, skręcaj! Skręcaj, czerwony! Ło kurde, co coś się stało Co się z tym kibelkiem dzieje? Szybko musimy uciekać Nie, nie proszę zombie, zombie zombie O no nie, nic nie mogłem już zrobić Z drogi o, Kibelek tam jest, kibelek nie jest zombiakiem No złap kibelek no, no Nie mogę go, O On ma broń Jedziemy na niego, jedziemy na niego Ucieka, ucieka Z drogi Tam gdzieś są, tam gdzieś pojechali W lewo W prawo Nie udało się Tam jest też czerwony Musimy ich złapać, bo jeszcze cztery osoby zostały do złapania o, No prawie O kurde, znowu prawie Kurde Rozwalił się, rozwalił się dobrze Mamy go, mamy Nie, nie no. Kolejną osobę tutaj sobie jeździ opętany Kibel. Gdzieś tutaj się czerwony chyba schował. Tak mi się wydaje, przepraszam. Nie ma czerwonego tutaj, czy gdzieś indziej pojechał? Ostatnia osoba została. Dosłownie nigdzie nie możemy go znaleźć. O, na koło wróciłem. I gdzie on był? Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj się schował. Gdzieś tutaj między ciężarówkami. Losujemy znowu! Na razie się to dobrze! A więc zapowiada! Dwie straże pożarne! Boski kibelek, co wylosuje? Też nie za mały pojazd. Kolejny, kolejny i kolejny, sama rama samochodu! Wylosujmy teraz sami! Mamy chińskie auto! Elektryczne chińskie auto! Nie wiem czy mi się to podoba! Zaczynamy! Zaczynamy! Jeszcze szybciej, bo to jest takie wolne! To jest ultra wolne, dobra, w lewo, w lewo, w lewo. Tutaj musimy się schować gdzieś. Gdzieś się schowa! Tu jest namiot, namiot, to nam... Ja jestem z obiakiem! No nie! No nie, taką dobrą kryjówkę bym miał! Dobra, szybko, tutaj w lewo, tutaj w lewo. Gdzieś tutaj jest żywy. O! Jest! Wywrócił się akurat! Mamy pierwszą osobę! Teraz straż pożarną, teraz straż pożarną trzeba złapać. Szybko jak ucieka! Nie wywrócił się jeszcze! Pełna moc, pełna moc! Gonimy straż pożarną! Dawaj, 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 gazu, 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 gazu! Jedź, <laughs> nie, jedź, jedź! Konimy ją! O nie. Nie, nie. nie, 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 no nie, no, no Bartyś, nie. Nie odpuszczamy! Nie odpuszczamy i mamy straż pożarną! O, no, to jest kolejna osoba, szybko! O, no, no, skąd on tu się wziął nagle? Chodź tu! Bartyś nie może uciec. Mamy kolejną. Zobaczmy, czy się nikt tutaj nie kryje. Nikogo nie ma. No, tam jeszcze różowa straż pożarna wjeżdża nam prosto przed maskę i mamy kolejną osobę. Szybko, szybko, tam gdzieś uciekł. O nie, swig. Pełna moc, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, blokujemy go. dawać straże pożarne, ucieka. Dobra, tędy, tędy, skracamy. Skracamy, skracamy, jest gdzieś dalej. Tutaj wyjedzie chyba. Chyba ostatni jestem. Mamy, mamy! Jest! Jest ostatnia osoba! Została złapana! Kolejna runda, zobaczmy! Co wylusowali! Grzeciu nawet jest! Grześ jest na rowerze! Mamy arbusa! Co to za auta są beznadziejne? Mamy też ładowarkę! I mamy też Grzesia z Macią. I finalnie nas! Zobaczmy co wylosujemy! Błagam, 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 błagam. Proszę, proszę, proszę. Nie wierzę! Nie wierzę. Te, te błaganie się opłacało. Zaczynamy, zaczynamy! Uciekamy! jak no i dalej! Jaki Grzesiu z Macią jest szybki! Zaraz będzie pierwszy ząbiak, już jest pierwszy zombiak! Co się? Nie! Dobra, już nie zabracaj po mnie nawet, nie? O! <śla> Chciałem na mnie walnąć! Nie, nie trafiłem! <śla> Zobaczmy, kto jest zombiakiem, bo nie widzę go! No nie, choparka! Cikem, cikem! <śla> Rozwalili się! Ząbiaki teraz mogą ich złapać! No, puść mnie! Odpuść! Odpuść, zostaw mnie No puść mnie Grzeciu, mnie trzyma Zostaw mnie Uciekamy, ta koparka nas goni <śmiany> A, Zrobiłem z niego zombiaka Ej, on nie wrzucił tam On mnie wrzucił tam <śmiany> Szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy Pomogliśmy zombiakom troszkę Dobra, Fatera. Jeden. I teraz będzie dużo ciężej, dwie i pół minuty zostało, czterech jest zarażonych. O! Nie, grzesiu jest, grzesiu jest. Mam ciebie. Kolejna osoba została zarażona. Ucieknijmy tutaj może. Tutaj na te największe pole. Zobaczmy, gdzie są zombie. O! Mago! Nie! Kurde, ale byłoby blisko. A kolejny! Tu w prawo, tu w prawo, tu w prawo. Przejeżdżamy, przejeżdżamy, tu w lewo, tu w lewo, tu w lewo. OHHHHHH! Ładwórko, Ładwórko, kolejny kolejny <ścoughs> Jest! Jest minuta, minuta, musimy minutę przetrwać Nie, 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 nie. Jakie <śpiewania> <śpiewania> to jest szybkie! O ten tutaj uciekł i nikt tu jeszcze nie przyjechał. Nie! O, o! O! Było blisko Było chyba blisko 20 sekund zostało! Przeżyjemy! Musimy to przeżyć! Znowu zostałem pod koniec Najlepsza auto, jaki mogłem dostać! Yeah. Nie? No. Koparka cię zaraz! Nie. nie łapię! Nie wyjeżdżaj! Łapiemy go! Nie, nie! Sekunda! Wygraliśmy! Jeszcze mnie nie dotknęli nawet! Wygrywamy! Wygrywamy ten odcinek! Jeżeli się podobało, zostawcie sobie. Ja! I lajka! Ja was żegnam! Papa! Pa.